Kochani, mam do Was ogromną prośbę. Ja jestem piosenkarką. Mam bardzo też dużo swojej pracy. <clears throat> Tak się złożyło, że specjalnie nawet nigdzie nie pojechałam na zaplanowany urlop, bo mam jej bardzo dużo. Od kilku dni robię 24 godziny na dobę tylko to, pomagając co najmniej kilkunastu schroniskom symultanicznie, mimo że tego nie umiem, ale jestem bardzo słowna, bardzo honorowa i jak się czegoś podejmuję, robię to bardzo sumiennie. I nie odpuszczam pewnych rzeczy. Dlatego też nie odpuszczam różnym patoschroniskom, którym się również zajmę, ale nie możecie wysyłać do mnie 100 wiadomości dziennie, bo ja mam tylko menadżera i tylko moją przyjaciółkę, którzy również mają swoją pracę. Ja nie mam żadnego stowarzyszenia, ja nie mam wolontariusza, nie mam ludzi, ja nie mam jak tego zrobić, ja nie jestem w stanie pomóc kilkuset schroniskom, które do mnie wysyłacie. Ja chcę was zasiać i pokazać, że ludzie, którzy się tym nie zajmowali do tej pory, tak jak ja, potrafią. I chcę was zmobilizować, żebyście robili to, co ja w swoich kręgach. Nie cedowali i nie zrzucali całą odpowiedzialność czy pracę na jedną osobę, tylko robili to u siebie. I proszę was o to, bo ja nie jestem w stanie jeszcze więcej na siebie wziąć, gdyż najnormalniej w świecie nie umiem. Nie mam rąk do pracy, nie mam siły, mocy przerobowej. Tylko i wyłącznie was jest nadzieja, że skoro akcja tak się rozniosła na całą Polskę i zatacza coraz szersze kręgi, róbcie to sami, tak jak ja to robię, tak jak ja zbudowałam sama budy, to wy też potraficie. Jeżeli będzie sytuacja straszna, naprawdę taka, że nie wiem, każda wasza zrzutka czy zbieranie pieniędzy nie da rady, i ja wtedy pomogę. Ode mnie jedzie 7 ton karmy na cały kraj. Zaraz będę miała 100 bud ocieplanych i będę rozsyłać. Ale wy musicie robić to samo, kochani. I przychodzę do Was ze wspaniałą informacją. Właśnie otrzymałam pierwsze budy. Zobaczcie, jakie piękne! No nie, no to jest takie słodkie, że to jest koniec świata i okolic. Z wiatrołapami. Cudowne, cieplutkie. Zobacz, jaki ten solidny dach. Otwierane. Patrz. Wszystko potrójne tutaj warstwy. No naprawdę coś niesamowitego. Kapa rewelacja. Także bardzo serdecznie chciałabym podziękować stolarni Mietel. Jakbym miała psa tak dużego, to z pewnością chciałabym mieć taką budę. Zobaczcie, ile tego jest. Dzisiaj I jeszcze tutaj w busie. Także dzisiaj udało się pomóc dwóm schroniskom i to jeszcze nie koniec, kochani. To jeszcze nie koniec.
Dlaczego ty, Kuty, masz ubranko, a ty zdjąłeś? Dlaczego?
Słuchajcie, to jest rodzeństwo. Jej właściciel umarł i one są same. Trzeba je wziąć razem. One są tak kochane. Już mają nowe budy. Ale są tak cudowne. Przepiękny pies. Idealny do domu z ogrodem. Duży. Zobacz, jak ładnie wygląda. Oczywiście mówię dla tych, dla których jest bardzo estetyczny, bo dla mnie nie. Ale jest bardzo mądra, kochana. Wspaniała, Kiara. Był dla niej dom, ale się zmył. Także zapraszamy do adopcji. Naprawdę wspaniały, mądry, spokojny pies.
I ci teraz przyniosłam ubiorek.
Chodź, perła. Zobaczcie, jak ma piękne oczy. Niesamowite, jakby pomalowane węgielkami. To jest Piksel. Jest śliczny, ma super uszka do góry. Niedobrze mu tu jest. Żadnemu tu nie jest dobrze w schronisku. Więc czekamy na jakiś kontakt, na dom dla niego, bo jest piękny, mądry.
Kochany, tak, panie Piksel.
A to jest Jaćka. Pani psycholog ją zaadoptowała. Najmądrzejsza była, wszystko wiedziała. I co zrobiła? Zrzuciła ją. Bo miała lęk separacyjny. No pani psycholog to nie odpowiadało. Więc Jaćka, słuchajcie, jest bardzo aktywna, jak widać. Jak to Jaćki, prawda? Takie dobre dziagi. Ale no taka słodka. Widać, że ją energia roznosi. Więc zapraszamy, tak. Więc zapraszamy do odpowiedzialnej adopcji. Nie trzeba być psychologiem, żeby pokochać zwierzę i być tak. I dać mu trochę wyrozumiałości, szczególnie w pierwszych dniach. A zaczepiać chłopaków, tak? No tak. Słuchajcie, nie nazywajcie mnie owsiakiem od Orkiestry Zwierzęcej Pomocy, bo po pierwsze w ogóle na to nie zasługuję, tylko wszyscy ci wolontariusze, którzy z dobrego serca robią na co dzień to od wielu, wielu lat. A po drugie, jeżeli już chcemy to organizować, to powinno się to nazywać Orkiestra Zwierzęcej Niemocy, bo to, jakie są luki w systemie, w jaki sposób system i prawo w żaden sposób nie zapewnia zwierzętom dobrych warunków i podstawowych, elementarnych Jakichś minimalnych chociaż, godnych do bytu miejsc, to jest szok. Szok. I bez względu ile bym nie wysyłała ocieplanych bud do różnych schronisk, czy palet z karmą, to będzie to pomoc doraźna, a nasza praca, moja czy wszystkich obywateli, którzy teraz rzucili się solidarnie na pomoc, to po prostu będzie syzyfowa. Co roku będzie to samo. I nigdy się to nie zmieni dopóty, dopóki nie zmieni się prawo i system. Po pierwsze, schroniska nie mogą być prywatne, żeby robiły sobie samowolki i biznesu ze zwierząt, usypiając i znęcając się nad nimi jak chcą. Ręka rękę myje i wszystko pod stołem i jeszcze wójt klepie po plecach i okoliczny weterynarz usypia z fejkowymi papierami. A po drugie, ja sobie nie wyobrażam, żeby miejsca, które mają dać opiekę, jakieś ukojenie dla zwierząt, które przeżyły piekło, zabierane są z interwencji, gdzie po prostu były maltretowane. One trafiają do schronisk, których zaraz są usypiane i nikt o tym nawet nie wie. A pieniądze są na nich zabrane. Albo do schronisk, gdzie nawet nie ma ocieplanej budy. To tak nie może być. To muszą być miejsca, w których skoro płacimy my, obywatele, miejsca, w których jest chociaż spokój, bezpieczeństwo, ciepło i czas przygotowujący do adopcji, a nie, że psa nie można, a nie, że psa nie można adoptować, bo to się przeczy z robieniem biznesu.
Zostań na jednym z trzech lewych pasów.
I zamknięte jest, drzwi są zamknięte do wolontariuszy i w ogóle do ludzi, żeby nikt nie wiedział, co tam się dzieje, ile trucheł leży. Przecież ustawa łańcuchowa to jest puszka Pandory, która otworzyła po prostu bramę do piekieł. Ja w ogóle sobie nie spodziewałam, ja się nie spodziewałam, żaden moim zdaniem z ludzi, którzy lubi zwierzęta, nie spodziewa się. Każdy sobie myśli, no schroniska jak schroniska, no po prostu kiepsko im się wiedzie, trzeba pomagać. Nikt nie zna tych kuluarów, nikt nie zna, jakie tam są okropne, w niektórych oczywiście, zasady, gdzie zwierzęta są na ostatnim miejscu, a kierownicy tych schronisk mają do perfekcji opanowane płakanie na zawołanie, manipulację i udawanie tych, co zwierzęta kochają. Już wszystko sprzedali, samochody, firmy, żeby tylko było dla tych zwierząt. To są po prostu kopiuj wklej teksty. Wszyscy gadają to samo.
Żyjemy w cywilizowanym państwie. Nie, kurwa, ja muszę iść do tego Sejmu, bo przecież to się w ogóle, to się kupy w ogóle nie trzyma. Nikt nie chce, żeby one miały jak w Ritzu i żeby jadły kawior, albo nie wiem, żeby po prostu, żeby ich łapa nawet śniegu nie dotknęła. Ale no nie może być tak, że w tych wszystkich schroniskach, które widziałam poza, oczywiście nielicznymi, gdzie no naprawdę szacunek.
Zostań na jednym z trzech lewych pasów.
Szacunek, ciepłe posiłki, boksy z budynkami, nawet im piorą te ubrania i te osuszone codziennie wymieniają. Ale jak mają sobie poradzić takie schroniska, jak na właśnie na przykład w Celestynowie, gdzie po prostu bida aż skrzypi. Jak w ogóle mają ludzie uważać, że coś jest z tym nie tak, skoro sami trzymają zwierzęta swoje prywatne w jeszcze gorszych warunkach? Siedząc sobie na kanapie, jedząc sobie ciepły obiad, dosłownie parę metrów dalej, za drzwiami jest ich własne zwierzę, które umiera w hipotermii. Kurwa. No przecież trzeba zrobić jakiś spot. Normalnie społeczny, żeby uświadamiać ludzi, że to są żywe zwierzęta, że nie ma obowiązku posiadania psa, ale już jak masz psa, no to zapewnij mu minimum, no. Weź go do korytarza, do ganka, koc mu połóż. On będzie najszczęśliwszy na świecie, nie musisz z nim spać od razu. No, ja nie wiem, ja jestem w szoku, że ja muszę w ogóle mówić o takich podstawach. A sam fakt, że w głowie mi nie mogę tego w ogóle... Sam fakt, że schroniska prowadzą z pokolenia na pokolenie sadyści, czasami też weterynarze, którzy mają już podkładkę pod swoje eutanazje masowe. Jak mogą kobiety, które powinny mieć w naturze chęć niesienia pomocy istotom słabszym, w ogóle tak mordować zwierzęta za pieniądze i robić sobie z tego biznes?
Za 2 kilometry użyj zjazdu, aby włączyć się do ruchu na droga ekspresowa S79 w kierunku Mokotów.
To jest dla mnie szok. No to w ogóle takie zesłanki były. No to są takie zaburzenia. No dobrze, że to takie zaburzenia są. To już później mały krok do seryjnych morderstw. Przecież no, why not? Natomiast ja chciałabym, żeby wybrzmiała najważniejsza rzecz. Jeżeli ktokolwiek bawi się w taki no, doraźny wolontariat, jak ja przez całe życie, typu wyprowadzę pieski, przez 30 lat półtora procent przelewam na schroniska, raz na jakiś czas jakieś większe sumy i tak dalej. Chcę naprawdę zrozumieć, o co chodzi, to niech, tak jak ja, Powiedzmy, że spędzi w takich gorszych warunkach przy pomocy 3 do 4, 5 dni. Zobacz, jaka to jest też ciężka praca, trochę z tymi psami poprzebywa i tak dalej. Gwarantuję, że nigdy w życiu już nie kupi psa. Nigdy. Zawsze już weźmie ze schroniska i będzie wszystkich też namawiał do tego. Jedyne, co my możemy zrobić jako obywatele, moim zdaniem, w tym momencie, to są właśnie masowe adopcje. Być wyrozumiałym dla tych psów. Te psy naprawdę przeszły piekło. One miały być uratowane, a trafiły czasami jeszcze gorzej. Jeżeli pomagamy schroniskom, to sprawdzać dokładnie. Bo przelewy do schronisk prywatnych trafiają do biznesmenów i do przedsiębiorców, którzy wygrali na nie przetargi, nie do zwierząt. Nie odwracajcie się od takich schronisk, bo nie odwracacie się od tych biznesmenów, tylko od psów. Jeszcze bardziej im pomagajcie. Jeszcze bardziej tam wchodźcie, im bardziej wam zamykają drzwi. Im bardziej nie pozwalają wam adoptować, tym bardziej miejcie świadomość, że ten pies zaraz wyjedzie w chłodni, tak jak teraz z Bytomia, albo jako wywóz zwierząt, jako truchła. Nie poddawajcie się. Czasami może adopcja trwać parę tygodni, ale to możecie być pewni, że naprawdę uratujecie te zwierzę. Jeżeli widzicie dobre schroniska, jeżeli sprawdzacie i widzicie gminne schroniska, czy właśnie te stowarzyszeniowe, prowadzone przez uczciwych ludzi, którzy robią to z pasji, z miłości, starajcie się kupić rzeczy i sami je tam zawieźć, sami je ubrać, te zwierzęta, te budy, włożyć do tych kojców, pomóc tym ludziom. I mając świadomość, że schroniskom naprawdę nie jest w smak, żeby było coraz mniej zwierząt. To jest biznes. Musimy kastrować zwierzęta. Niestety, one mają zew, one nie rozumieją, że ta natura ich po prostu wykańcza, że później ich szczeniaki czy karmiące matki latają dzisiaj po polu. Dzisiaj złowili jednego szczeniaka. Matka karmiąca ze szczeniakami błąkała się po polu, tylko jeden się złapał do klatki. Przynieśli go zlęknionego, wykończonego, wygłodzonego, zmarzniętego do schroniska. Jeden od matki, reszta pewnie zamarznie, umrze. Trzeba zwierzęta po prostu za własne pieniądze, jak możecie, to róbcie to masowo.
U nich jest zawsze otwarte.
Nie wiem, jak to u was, bo pierwszy raz jestem u was.
Chodź, nie bój się. Zobacz, jaki biedny, przerażony piesek.
No ja już też zaraz wykurzę. No szkoda, że jeden wlazł, bo z bratem bym miał raźniej.
To jest taki...
Tylko kurde, jeszcze nie zobaczyłem, czy to pies, czy suka.
Chodź, mam dla ciebie jedzonko.
Bo muszę to w dokumentach chyba to wypełnić.
To będzie ja tym poświecę, bo jest taki gładkie to światło.
Dobra. No pan ma lepsze, no.
Zdecydowanie.
Muszę powiedzieć światło, bo to
Dziękuję i w swoim imieniu, i wszystkich wolontariuszy, no i naszych sierściuchów.
Proszę pamiętać o naszej firmie, gdyby czegoś zabrakło, można dzwonić.
Nie ma sprawy, na pewno skorzystamy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kochani, jutro zawitam w Bytomiu. Spotykam się z panem prezydentem, z kierowniczką schroniska. Widzę, że idziemy w dobrym kierunku. Pan prezydent dziś na dzisiejszej konferencji stwierdził, że odwoła panią kierownik ze swojego stanowiska. Jutro upewnię się, czy jest to strach przed sobotnim strajkiem i nie jest to gołosłowne. I wam to nagram, żebyście mogli później z tych słów go rozliczyć. No i mam pewien pomysł. Wspólnie tutaj z moimi dobrymi doradcami, jak pomóc zwierzętom w schronisku w Bytomiu, tym, które oczywiście przeżyły lata gehenny i wczorajsze czystki.